Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny odcinek z serii War Thunder, także wracamy po długiej przerwie do naszej ulubionej serii, która jest troszeczkę nerwowa, no ale zawsze będzie troszkę śmieszniej, prawda? No i tak, zaczniemy sobie od tego odcinka od tierów cztery siedem i będą to właśnie tiery amerykańskie, czyli mamy do dyspozycji tak, jak widzicie już tutaj na widoku mamy tutaj T czternaście, czyli to jest czołg premium. Oczywiście czołg ciężki, mamy tutaj M sześć A jeden, czyli kolejny czołg ciężki i jeszcze czołg średni, czyli M cztery A jeden siedemdziesiąt sześć W. I jeszcze oczywiście perotka, czyli M dziewiętnaście A jeden, no i sobie jeszcze wziąłem samolot F sześć F pięć, po co? A po to, aby troszkę go rozwijać, bo tak naprawdę tylko po to wziąłem ten samolot, aby troszkę go rozwinąć. No i tak ogólnie prezentuje się moje drzewko amerykańskie, co czasami sobie i tak rzadko gram drzewkiem amerykańskim, ponieważ przez ten czas, jak nie nagrywałem War Thunder, to ja się skupiłem się tylko na drzewku niemieckim, co sobie nawet tutaj widać, czy na drzewku brytyjskim, a tym bardziej na drzewku japońskim. Prawdopodobnie może kolejny odcinek to będzie właśnie z czołgu Type dziesięć, czyli to jest moja perełka, jeśli mowa o nowe pojazdy. Ale... no i jeszcze oczywiście szwedzkie drzewko, rzecz jasna. Ale tak pomyślałem, żeby tak od dobrego startu zaczniemy tiery cztery siedem. Czyli no, troszkę pozarabiamy, troszkę się pobawimy. Tak więc myślę, że to będzie dobra opcja. No to co, zaczynamy naszą przygodę. Zobaczymy co i jak. I zobaczymy też, jakie będzie losowanie, bo jeśli będzie up tier, no to troszkę gorzej, chociaż w sumie i tak mało mi to robi różnicę, bo i tak sobie radzę na up tierach. Hmm, jest tier, tiery to są pięć trzy. No niby... A w sumie nawet te czternaście by sobie dało radę na spokojnie, na pięć trzy. Ponieważ niby jest tygrys, ale w tygrysa to się wali raczej w, w cycka, który ma na górze. A nie, tylko ruskie są. No to w tym przypadku spotkamy I S A jeden, ale I S A jeden to taka sama historia jak w przypadku tygrysa, czyli w cycka się wali i tyle. Ale to jeszcze zobaczycie. O, mamy tutaj Stuhra przed sobą. No i oczywiście Port Noworosyjsk. Taka nam mapa się wylosowała, czy dobrze, czy źle, no to, to, to się okaże. Niby ja lubię tę mapę, ale dość dużo graczy też ją narze-, narzeka na tą mapę, ponieważ łatwo tutaj spawn campić na spawna. Po prostu na przykład tutaj podjedziecie i już widzicie tutaj praktycznie spawn. A tutaj w tym przypadku, jak my tutaj podjedziemy, no to niby coś tam widzimy, ale jesteśmy bardziej otwarci na wroga, więc mamy troszkę mniej osłony. A też tutaj tak wygląda, kto wjedzie na punkt B, ten jakby wygrał bitwę, bo później wjechać na punkt B, no to jest masakra. Trzeba mieć naprawdę bardzo duże szczęście, albo mieć przy, yy, głupi team wroga, albo mieć głupi team swój. Co częściej się zdarza, że mamy zazwyczaj głupich sojuszników, no ale to raczej jest normalne, jak się gra. Nigdy się nie ma mądrego teamu, tylko zazwyczaj bandę debili. Już tak bym to ujął słowami, bo czasami mnie krew zalewa to, co sojusznicy robią. Hmm, wpychają się wszyscy na siłę, jak widzę. Nikt nie pilnuje punktu B. No niby jestem czołg średni, ale martwię się, że coś tutaj może podjechać. A więc tak, czołg T czternaście, jest to oczywiście wersja premium. Pociski ma, używam oczywiście takie, czyli M sześćdziesiąt jeden, przebicie, no sto jeden, bo te sto cztery, no to bym musiał do kogoś się przytulić, tak? A co tam robił T pięćdziesiąt? Bardzo niski tier. Dlaczego on w ogóle planował podjechać na punkt B? Ja nie wjadę na punkt B, bo bym musiał jechać bokiem. Więc mam nadzieję, że to sojusznik zajmie to zajmie się tą robotą. Ja podjadę może nawet na punkt A. Coś to strzeliło, czy po prostu artyleria spadła? He. No i co tam mogę jeszcze powiedzieć o T czternaście? Dobry pancerz na kadłubie. Jedyny jego słaby punkt to jest w sumie karabinek na kadłubie. Czyli tutaj mam zakrzakowany w sumie. No i oczywiście najsłabszy punkt to jest wieża, ale dość dużo graczy zazwyczaj strzela kadłub. Jak na przykład ten gracz. Jak na przykład on. Dzień dobry. Jak na przykład on, on mi strzelił od razu w kadłub. No i przepłacił oczywiście życiem. No to ogólnie tak, nigdy się nie strzela w T czternaście w kadłub, bo zazwyczaj on odbija. Ale jak, jak już mówiłem, bardzo dużo graczy właśnie strzela tylko w to miejsce. Nie wiem dlaczego, może dlatego, że wszyscy myślą, a to zwykły Sherman i no, że jest łatwy do zabicia. Tylko że to jest taki bardziej opancerzony Sherman. O wiele bardziej opancerzony, no i cięższy przy okazji. Nikt nie pilnuje punktu B, na to wygląda. W ogóle mieliśmy spotkać coś z wyższych tierów. Na razie spotkałem jakieś T pięćdziesiąt, a to jest T trzydzieści cztery. I to z krótką lufą, czyli tysiąc dziewięćset czterdzieści. Więc no... Hmm. Na razie to dziwnie się zapowiada. O, o Jezu, coś do mnie strzeliło, jednak coś tutaj kampi. A, T trzydzieści cztery. I tam już strzelił mi wieżę. Czyli już jest to mądry gracz. Ale nie jest zbyt mądry. Jednak, bo w końcu i tak udało mi się go zabić, tylko ledwo żyjemy i gdzieś było tutaj Su sto. Albo sto osiemdziesiąt pięć, który na mnie się patrzy. Cześć. Nieważne. Zginąłeś. Nie, nie było komentarza. W sumie nie było komentarza.
Czyli tak przejmujemy strefy, tylko... To było Z S U, pelotka, ale chociaż gdybym był po boku tak równo i gdybym miał tę lepszą amunicję, no to bym mnie przebijał. Ale chyba mi strzelał przedni kadłub? A nie, jeden strzał mi trafił po boku, a reszta to poszło już w przedni pancerz skontowany. Czy to były bomby, czy... Nie, rakiety. Ten to próbował mi rozwalić gąsienicę oczywiście. Myślę, że jeszcze tutaj odnowimy sobie załogę, aby mieć chociaż ładowniczego, czyli będziemy mieli szybsze przeładowanie. Bo tak to bez ładowniczego to ładujemy dłużej. O Jezu, prawie artylerię walnęła. Nieważne, właśnie mnie teraz walnęło w gąsienicę. Więc troszkę kiepsko. I coś tutaj podjeżdża. I to jest chyba coś ciężkiego. No, dokładnie. Cześć, K W. Oho, nie przebiłem cię, niedobrze. Cholera jasna, rozwali mi. A to już mnie zabije. No, walnął mi wieżę, czyli mądry gracz. Tak, mądry gracz. No dobra. A i tak ładny wynik w sumie. I tak ładny. No właśnie, przy, jak mamy T czternaście, no to ciężko przebić K W jeden, zwłaszcza że ma zbugowaną wieżę, już to pomijając. Która dość często odbija w magiczny sposób. My pójdziemy teraz sobie na samolot. A z tego prostego powodu, aby pozabijać samoloty, albo przy okazji jeszcze zdjąć pelotki otwarte. Mm, także tak. Jak widzicie tutaj po prawym, można powiedzieć, że nawet dolnym rogu mamy tutaj radar. Bo ten samolot posiada radar, tylko nie wiem, jak on działa. Niby go mamy, ale nie wiem, jak on działa dosłownie. Albo ten dziwny bug, co tutaj widzicie. W ogóle jest gracz, który ma zero punktów, więc ciekawe, albo stoi gdzieś i nic nie robi, albo zrespił się po prostu, też jest taka opcja. Mamy sojusznika? Tak, mamy sojusznika w postaci Sztukasa. Właśnie już się martwiłem, że gdzieś jest samolot, ale to jest sojuszniczy. Więc nie jest jeszcze tak źle. A nie, jest drugi.
Który mnie zabił od razu, a ja waliłem w niego i tylko trafienie krytyczne. Ciekawe. Aha, on nie ma ogonka z tyłu. To jest ciekawe. He. Powinienem go troszkę rozsadzić, bo ja jednak mam działka Hispano. Nie, to nawet nie są Hispano, tylko jakieś amerykańskie działka. I pięćdziesiąt karę. O, Sztukas jeszcze zginął od niego. A dobra, to tylko jakiś tam I U szesnaście, który raczej nie ma bomb, więc tak naprawdę nie zagraża naszemu teamowi. No chyba jak ktoś jest P R C, no to inna sprawa. Jak, jak ci Szwedzi. Oni są przecież otwarci. Dobra, zaraz przejmiemy, to znaczy nie zaraz przejmiemy strefę, tylko zaraz wygramy bitwę. Nawet udana bitwa, na pewno coś zarobimy, więc także na spokojnie. I też oczywiście pierwsze miejsce. No. Więc nawet była przyjemna bitwa i dość duży zarobek. No to w sumie jeszcze zróbmy jedną bitwę, kolejną. I może to już będzie ostatnia. Ale to też zależy, jaka będzie długość bitwy oczywiście. No to jeszcze zobaczymy. O, prawie zbadałem sobie sprężarkę. Wkrótce zbadamy sobie czołg ciężki na sześć siedem. No dobra. No to co, kolejna bitwa. Tylko może odpalam sobie kartę dwieście procent do doświadczenia. No i zaczynamy kolejną bitwę. A więc tak, Karpaty. Nawet jest e, up tier tylko na tier pięć zero, więc nie jest tak źle, bo mało jest pojazdów na pięć zero. Chyba u ruskich jest jedynie T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Ten słabszy, czyli tą słabszą wieżą. Czyli mamy tutaj dość duże pole do popisu. A jak nasz, e, nasz team się prezentuje? E, pomijając tego gościa, co wyszedł. Tak, nienawidzę takich graczy. Respią się, aby tylko wyjść. No jeszcze mógł w ogóle całkowicie wyjść, czyli nie respiąć się, bo tak to zespi się i tylko straciliśmy już na dzień dobry sto punktów. E, ogólnie też powinien do tej gry dodać e, taką funkcję jak kara za dezercję. To znaczy już jest kara za dezercję, za dezercję, Jezus, nie mogę się wymówić. E, polega to na tym, że wasza załoga nie jest dostępna przez ileś tam minut. Ale to powinien być jeszcze inna kara, nie wiem, kara finansowa albo coś w tym stylu. To, to by się bardzo przydało, bo to jest wnerwiające i bardzo psujące rozgrywkę. I kto tak wali tymi dymami, dymnymi pociskami?
Powaliło tego gostka troszkę. Nie wiem, po co on tutaj strzela, tutaj nikt nie podjedzie tak szybko. No, pomijając B T siedem, ale kto by używał B T siedem? Albo B T pięć, chociaż jest dużo takich gostków po to, aby zdobyć P osiem. No, ale bez przesady. O, T trzydzieści cztery właśnie wybuchło. To fajnie. My tutaj sobie podjedziemy. Nie będę wjeżdżał tam. Nie opłaca mi się. Ale bardziej mi się tutaj opłaca zająć tą pozycję. Czy to jest K W dwa patrzący się? Ano. O Jezu, za bardzo. A! Tak, przeżyłem. Co się dzieje z tym czołgiem? Nie wiem, widzieliście, jak mi dziwnie podskakiwało a, celownik? Coś musi tutaj być zbugowane. I to bardzo zbugowane. A dobra, gostek zdjęty. Nie wiem, co myślę, że go nie przebiłem. To znaczy dziwne, że za drugi raz go nie przebiłem, jak walnąłem mu w podobne miejsce na wieży. Ale dobrze, że chociaż w końcu go przebiłem. Ktoś tutaj kampi? A, jest tam K W, tylko nie, nie, nie przebiłem go na tak daleko. Więc nie ma nawet po co strzelać. Szkoda amunicji. Na razie nikt tutaj nie podjeżdża, a może coś tutaj siedzi? Nie, dalej jest to samo. A, czekajcie, T K W jest fajnie po boku. Jeszcze żebym tylko trafił. Tak, nie przebiłem go. A wow! A, on mnie to prawie rozwalił. A ty mi walnąłeś wieżę, czy co? Aha. To kadłub dostałem, czy wieżę? Eee, a, kadłub, dobra. Czyli rozwalił mi boczek. Dobra, to bierzemy cięższy K I B, czyli M sześć A jeden. Ma bardzo dobrą penetrację. A ty chyba gostko śpisz. I chyba coś tutaj lata. A, myśliwiec. Bez bomb. No to najmniejszy problem. Pojedziemy jeszcze raz na tą pozycję, albo może... Może pojedziemy na punkt A, bo właśnie jest przejmowany.
Czy coś tam wjechało? Czy mi się wydawało? A może mi się zdawało, że coś tam pojechało? Chociaż cały czas coś, coś tam strzela. Jezu, ale tak tutaj... Au! Au! Gasimy się szybko. A to K W mnie, kurde. Mała K W nie powinno mnie przebić, raczej. A chyba ja też nie powinienem go przebić. Chociaż... Czasami jest bug taki, że was, to znaczy serwer gry nie wczyta wasz pancerz. Wtedy możemy zabić. No to jest taka opcja na przykład. Co dość często się zdarza. Dobra, K W już nie ma wieży. Tylko coś jeszcze do mnie strzela. Chyba z tej pozycji. Eee, co? T trzydzieści cztery mnie walnął chyba... A, to to nie walnął. A co tam robi tam stuk? Ten tutaj sojusznik? Tak go troszkę go nie zabija. A teraz go zabił. Nie wiem, czy on podjeżdża, czy czeka, bo niektórzy sojusznicy to po prostu czekają, jak umrzecie i wtedy go zabijają. Nie wiem, co to jest za taktyka, ale to jest bardzo chamska taktyka, która zawsze kończy się tak, że przegrywamy. Ale widzę, że Stuk zginął od K W jeden, tylko chyba od tego K W jeden, tak mi się wydaje. Nie jestem pewny. Ale dobra, musimy wjechać na strefę, bo inaczej przegramy bitwę. O, dostałem asystę. Za te K W jeden, co tam uszkodziliśmy z M sześć A jeden. No dobra. Ktoś tutaj kampi, bo czasami gracze są, ale chyba nikt. Nieważne, ktoś tutaj kampi. Ja się nie spodziewałem, że wyjedzie tak nagle. O Jezu, mam tylko pelotkę. Tak, no to to była bardzo nieudana już bitwa. Czy jest samolot wroga? Coś tam leci dużego. M dziewiętnaście to nie jest dobra pelotka. W ogóle amerykańskie pelotki są bardzo słabe. Bo tak Gedzi nie znerfił. To jest Peszka albo I L dwa, nie wiem co to jest dokładnie, ale to coś leci wkurzone.
Okej, dostał. A to tylko kadłub. A Tisma to była, jeszcze lepiej, czyli plemka. No to musimy teraz poczekać w sumie. Jak coś podleci bliżej. Będzie tutaj nurkowała? Chyba tak, albo zaraz skręci? Hmm, na razie się nie zbliża do mnie. A może jakbyśmy tam podjechali bliżej na C? To może jakoś pomożemy temu sojusznikowi, bo Tisma może zabić nawet pojazdy lądowe, bo ma dość mocne działka. Oj! O matko boska, trafiłem jakimś cudem pilota. O Jezu. Jezu, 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 odwróć się! Umrzyj! Umrzyj! Ta. Ledwo żyję. Nawet nie wiem, jakim cudem żyję, bo oni są czerwoni. Wkurzony samolot. Chyba znowu coś lata. Albo to nasz I U niemiecki, chociaż... Nie wiem, słyszę samolot, ale nie widzę sojusznika, więc to musi być wróg na pewno. Dobra, to na razie się naprawmy na spokojnie. Czy znowu coś do mnie leci? Dobra, jestem naprawiony. O Jezu! Ale coś we mnie strzela i tego nie widzę. A, plemka. No cóż. Mogę wziąć jeszcze raz M dziewiętnaście, albo mogę wziąć F sześć, F pięć. No to może weźmy ten samolot.
Czy mi gra podniosła klepy? Nie, miałem normalnie klepy, okej. Czyli tutaj jest ten gostek. Ale czy coś jeszcze tutaj latam? Nie, tylko on został. Tak, z nim to będzie troszkę ciężko, bo on jest dość mocny. Więc tak na Hedona bym nie chciał lecieć. Ale jak będzie coś takiego robił? Kurde, za słabo go uszkodziłem. O Jezu! Samolot, samolot, uspokój się, uspokój się, spokojnie. Nie wiem, czy mamy ogon. Znaczy skrzydło, ale nawet nie uszkodzone. Jednym słowem staranowałem go. Okej, wygraliśmy na Hedona. To był jak, dzie- jak dziewięć to był. Wow. Nieważne. Jestem zdziwiony, że udało nam się pokonać jak dziewięć. A to jest chyba pelotka bodajże. Aha, pelotka to. I chyba miała ochronę gracza, bo nawet ją nie uszkadzałem. Na to wygląda. Eee, jakby nie miał ochrony gracza, to bym go łatwo go zabił, bo to Z S U nie jest jakieś trudne do zabicia. Czekajcie, może... Nie, S P C M dziewiętnaście, bo jest heavy tutaj. Albo nie. Szkoda używać podwójnego życia. No dobra, także na razie to będzie taki początek, taki po powolny powrót do tej serii. Więc myślę, chyba na razie takie dwie bitwy nam wystarczą na Amerykanach. Kolejny odcinek to prawdopodobnie będzie właśnie z jedenaście zero przy użyciu właśnie czołgów typu Type dziesięć, czyli no, jednym słowem japońskie drzewko. Ale dobra, także mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał, a jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę i komentarz, jeśli się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba i dzwoneczek, także widzimy się w następnych materiałach z tej serii, jak i z innych serii na moim kanale, także do zobaczenia i cześć.